Jestem bardzo zadowolony z poszerzenia naszego komitetu wyborczego o kolejne środowiska, albowiem pokazuje to słuszność wyboru drogi, którą zamierzamy podążać, słuszność tego, że w Polsce da się zbudować poważną i spójną opcję prawicową, da się zbudować partię prawicową, ugrupowanie prawicowe czy blok prawicowy, który będzie reprezentował tą prawicę w Sejmie. Dodatkowo jestem również z tego bardzo zadowolony, ponieważ problemy Kresowian były w Polsce bardzo mocno zaniedbywane. My chcemy je zacząć reprezentować, chcemy skończyć z tak zwanym kłamstwem wołyńskim, chcemy wprowadzić to pojęcie do dyskursu historycznego i politycznego, jak również prawnego. Skoro istnieje penalizacja kłamstwa oświęcimskiego, kłamstwa związanego z negowaniem Holokaustu, również należy działać w kierunku wprowadzenia penalizacji kłamstwa wołyńskiego. Nie może być tak, że niektóre osoby do dziś twierdzą, że nic się nie wydarzyło, że te wydarzenia nie miały miejsca lub umniejszają ich skalę. Z tym trzeba skończyć. Będziemy do tego dążyć. Będziemy dążyć również do upamiętnienia i pokazania wszystkich innych wydarzeń na polskich kresach, które doprowadziły do tragedii polskiej ludności w tym miejscu. Chcemy budować poważną współpracę między naszymi sąsiadami w Europie, ale ta współpraca musi być oparta na prawdzie i na faktach historycznych.
Jako środowiska kresowe, które tutaj jesteśmy reprezentantami, cieszymy się bardzo, że możemy z pozycji czwartej dać sygnał wszystkim obywatelom pochodzenia kresowego w Rzeczpospolitej Polskiej o tym, że będziemy mogli szczerze i otwarcie mówić o prawdzie dotyczącej ludobójstwa na Wołyniu i Kresach Południowo-Wschodnich. Liczymy na to, że liczne grono szacowane na około 12 milionów obywateli z pochodzeniem kresowym będzie umiało odnaleźć właściwy wybór w nadchodzących wyborach.
Na prezydenta Wałbrzycha pokazały, jak drastycznie rozmijają się sondaże z rezultatami wyborczymi. Zwłaszcza w przypadku Prawa i Sprawiedliwości, który uzyskał w Wałbrzychu tylko 5% głosów. To pokazuje, że z sondażami się trzeba liczyć, ale trzeba pracować. Jesteśmy przekonani, że te wartości, które reprezentuje Komitet Wyborczy Prawica, a skupia, jak powiedziałem, liczne środowiska, nie tylko środowiska Kresowia, nie tylko Unia Polityki Realnej, ale, czy Prawicę Rzeczpospolitej, ale inne środowiska, że te środowiska są w stanie wejść do parlamentu i nasza kampania będzie obliczona na to, aby pokazać nasz program, pokazać zagrożenia, które stoją przed Polską, jakie są nasze odpowiedzi, nasz program i myślę, że to powinno spowodować, że Polacy zagłosują na Komitet Wyborczy Prawica.
Gdzie jest miejsce na scenie politycznej dla ultraprawicy? Czy w ogóle takie istnieje?
Wszyscy chyba mamy poczucie narastającego kryzysu polskiej polityki. W gruncie rzeczy treścią polskiej polityki nie są wyzwania, które stoją przed naszym krajem, a tylko konflikt między dwoma dominującymi partiami. Sądzę, że coraz większa część społeczeństwa jest tym konfliktem zdegustowana, tym bardziej ten konflikt jest zupełnie bezproduktywny. I dlatego też narasta w moim przekonaniu poczucie potrzeby innych sił politycznych na polskiej scenie politycznej.
Ja może odniosę się jeszcze króciutko do obu pytań. Ja bym powiedział tak, czy mamy szansę? Mamy szansę. My nie patrzymy tak naprawdę do końca na sondaże, bo sondaże, jak już mówił tutaj mój poprzednik, są zawodne. Bardzo często były zawodne. Ale tak naprawdę spójrzmy na realne wyniki naszych obu partii. My startujemy nie w pierwszych wyborach. Nasze wyniki są znane. W wyborach do Europarlamentu, gdyby zsumować nasze wyniki, przekroczyliśmy 3%. Dzisiaj nasz komitet zdecydowanie poszerzył jakby spektrum uczestniczących w nim grup, organizacji i stowarzyszeń. Po drugie, sytuacja w Polsce również się zmieniła, dlatego spokojnie możemy liczyć na to, iż do tych ponad 3% powinniśmy dodać kolejne procenty, które dają nam już szansę na wejście do parlamentu. Nie ukrywamy, razem z marszałkiem Jurkiem liczymy na te minimum 6%, około milion głosów, ale to może być więcej, bo to mniej więcej tak by się przekładało. I po to w tej kampanii startujemy. Nie chcemy budować, jak już to wielokrotnie wspominałem, kolejnej kampanii reklamowej opartej na pięknych twarzach na billboardach czy kolorowych ulotkach. Chcemy iść do ludzi z programem, mamy ten program, nie boimy się go wprowadzić. Chcemy rozwiązywać realne problemy. To pokazuje nawet dzisiejsza tutaj konferencja, na której pokazujemy wspólny start z kresowianami, dlatego że my mieliśmy chęć otwartego wyjścia do tych ludzi. Chcieliśmy reprezentować ich, pokazać ich problemy w Sejmie. I czy polska prawica jest dzisiaj potrzebna? Prawica ideowa, prawica, która jest nie tylko deklaratywną, z jaką mamy dzisiaj do czynienia w Sejmie, tak jest bardzo potrzebna. Dzisiaj Polska ma jedną z niewielu szans, żeby tą prawicę do Sejmu wprowadzić. Prawicę, która zaczyna się jednoczyć. To jest duża szansa dla Polski, a takiej prawicy na polskiej scenie politycznej od dawna brakuje. Także tutaj spokojnie liczymy, idziemy do tych wyborów raczej z dużą
Jeżeli nie ma więcej pytań, to serdecznie Państwu dziękujemy.